Kurwa, nie tą postacią, tylko nie tą. Yo, yo, zanim cokolwiek zaczniemy robić. No i kurde, jakoś to od razu wygląda. Yo, e, kurde, trochę się jaram. Fajne jest lobby. Bardzo mam flashbacki z tego lobby z szóstego sezonu z Rampart. Kurde, no, fajne, fajne. Dobra. Wow! So, po dziesięciu meczach hitnie mi rangę, w której powinienem być. Zajebiście! Ale to każdy dostał. Wow, to się zajebiście świeci. Shit. Punktacja się chyba nie zmieniła. Nadal jest dowalona. Ballistic! W Basalcie jest. No a w czym by mógł być Ballistic? Powiedzcie mi. Powiedzcie mi, kurde. Ten przystojniaczek. Dobra, na sam start, jakie ma legendy? Zobaczmy. O kurde! Chłopcy okularki założył. I recolor do niego. W sensie, jak mam być szczery, obydwa są zajebiste. I nieważne, który bym na przykład trafił gdzieś z legendarki. Mua, bueno, picobello. Dobra, i teraz tak. Neon Sunset. No to już taki flexing trochę. Nie chcę... O, o nie, o nie, dobra, nieważne. Voice Grip. Okej, okej, ale still. Still. Pierwsze dwa najlepsze mi się wydaje. Myślę, że on tak niezależnie od co byś wziął, on, on, on się jakby nie zmienia poza tymi legendarkami, nie? Jeszcze raz zobaczmy defaulta. Default chyba najlepszy z tych wszystkich. Dopóki, no, dopóki nie masz epika albo legendarki, to default najlepszy. Yo! E, loadout się zmieni. Total Weapon Mastery Level. Zacznijmy od, o, o, zacznijmy małymi kroczkami do przodu. Pistole. Nie umiem mówić. Yo! Jest faktycznie, jest faktycznie ulepszanie tego. Weapon Master, reach level hundred, one hundred uh, and complete all trials with all weapons. X P breakdown. Nice, nice, ale to kurde, w końcu jest jakiś grind, w końcu jest jakiś kurde level zaczepienia tego. I że na wszystkim mam dwudziesty dziewiąty, czy jak jest? Nie no, mam level pierwszy. Na, na tym mam level pierwszy, więc o co chodzi? Mamy cztery historie. W... O, jest Mastiff. Go mogę używać, jak się sezon skończy. Mamy historię. A że to jest on, to jest jego syn i że to jest je, e, je, jego żona. Aha! Aha! Ho, jakby, co? Jakby nie czaję. Ja mam poczekać na tym? Dobra, czekaj, po, poczekamy, poczekamy tam. Ja mam poczekać, bo mi się wydaje, że to nie może być jeden screen i tyle. No chyba, że będzie tak chamsko, że po jednej linijce dialogowej każdego dnia dostaniemy. Bo to w sumie by chyba wypełniło to wszystko. Nie ma nic, co można kliknąć. Nie ma nic. Czekam tu już jakieś dwie minuty, przynajmniej dwie minuty. Możemy spróbować coś poklikać, ale... Okej, przejdźmy w końcu do Battle Passa, już pomijając te całe prologi, nie prologi, przejdźmy do Battle Passa. I tak jak wspominałem już na Twitterze, będzie to na startowym. I jest na startowym. Wow, dobra. Może najpierw, żeby się nie pruło już więcej o to, że nie mam Battle Passa, kupmy sobie Battle Passa, wiadomo, tego dla biedaków.
Bo wiadomo, że... A moje uszy, bo wiadomo, że nimi jesteśmy. Dobra, od razu sobie skina wyekwipuję, bo jest naprawdę clean as fuck. Po kolei, jakiś skydive emote, zobaczmy. Czyli klasyczny flip, tak? Klasyczny flip, który nic nie robi i jest na prawie każdej postaci. Dobra, co mamy dalej? Soundtrack? Nic takiego, wiecie, co by odbiegało od tej stylistyki apexowej, ale jednak coś innego. Podoba mi się to, podoba mi się to. Naprawdę, wyekwipuję to, jak to dostanę. Yo! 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 Dobra, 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 to jest, to jest cool, to jest cool. Nessie, który trzyma w buzi, co to jest, kunai? To nie jest kunai, to jest chyba kunai, mina, miniaturowa wersja kunaja. Yo! Super. Podoba mi się, <laughs> podoba mi się, nawet nie wiem, na co to mogę zamontować. E, holospraye. Poza do, do lobby. No you fucking didn't! No you fucking didn't! You did not! You, you did fucking not! Nie! Nie! To jest złe. To jest złe. To nie powinno mieć miejsca. Rozumiesz to? To nie powinno mieć miejsca. Fucking teabagging. Okej, mamy potem skin do Wattson, który już, jak już mówiłem na Twitterze, to cudo dla mnie. Ogólnie cały ten pas, moim zdaniem, utrzymuje się w takim vibe'ie, ma taki vibe cyberpunkowy. I ten skin, naprawdę z daleka po pierwsze myślałem, że to jest Catalyst, potem po tych niby pseudo wyrzutniach to ja myślałem, że to jest Valkyria. No ale w końcu wiemy, że to jest ten, to jest Wattson. I to jest tak przepiękny skin, nie wiem dlaczego, ale mi się bardzo podoba. Te akcenty w ogóle, jakichś pseudo, jakichś pseudo wszczepów. Naprawdę podoba mi się to. Okej, kolejna emotka, Revenant. Okej, okej, not bad. Się zlękłem, a to jest audio po prostu. <gasps> To jest audio.
If there's one thing this season has taught me, it's that everything ends.
Się zlękłem.
It's just your turn.
O. O, how sad, man. How sad. Okej, anyway. Mamy jeszcze naszą Horizon. I nie wiem dlaczego, co to jest z tym eventem. W sensie eventem, nie wiem, jak to nawet nazwać. Co to jest z tym ewenementem, że oni montują te takie wyrzutnie z tyłu. To przecież naprawdę z, z daleka może wyglądać albo jako Wattson, albo właśnie jako Valkyria. Kurde, to już nie ma tych znaków charakterystycznych, skoro oni to tak montują na, na, takie, na tego typu skiny.
Okej, powiem tyle, pasuje to do niego. Skrzypce. Naprawdę. Ej, ej, guys, guys, li guys, this is not bad. Man, it's not bad. Fajny skin, fajna skórka. Kolejna emotka, Fusey. O! <laughs> Czaisz? Ej, gdyby to jeszcze był jak taunt w T F-ie, że to może zabić albo zadać damage'a. Man. Charm. O, taki czar. Kurde, Nessie w meku! Nessie w meku! Yo! Jest Nessie w meku. Test pilot, jeszcze podpis. Okej. Coś. Coś, co już się bałem, że będzie płatne. Again, jak chcecie tak informację wcześniej, wbijcie na mojego Twitterka. Ja tam często po prostu wyrażam swoją opinię. Mamy emotkę. T-pose. Factory reset. T-posing. Man. I to się nie wyłącza. Yo, to się nie wyłącza. I w końcu, po trzech miesiącach, dostaniemy stickery w pasie. Stickery. Okej, w końcu. I Rampart, która co robi? Burst your bubble? No ale... O! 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 Przecież ona surfuje na czymś. Co? Jestem oszukany. Okej, that's cool. That's way more cooler than, kurde, to, co było wcześniej. Jakiś flop. Weapon charm. To jest bateria z Titanfalla! O, fajnie, fajnie. Wszystko mi się podoba, naprawdę. Wszystko się... Jaram się tym. Ja wiem, że pewnie za jakiś tydzień czy coś już będę wkurwiony na tą grę, ale no... <laughs> Tak się tym jaram. Coś, co już mówiłem, że nie powinno mieć miejsca. Coś, co moim zdaniem nie powinno mieć miejsca, czyli te dwie reaktywne bronie. Bo zobaczcie sobie na tą pierwszą. Zielony, ciemna zieleń, czysty, clean, to jest czyściuteńki, nie? Ale jak wejdziemy sobie w drugą broń, które pomyślicie sobie, że to jest przecież to samo, tylko że czerwone. Też będzie miało clean finish i tak dalej. A ona ma grawer na sobie. To jest totalnie zmieniona broń. Moim zdaniem takie coś nie powinno mieć miejsca. Ja rozumiem, że to w sumie zdobywa się jedno i drugie, nie? Ale to trochę umniejsza na wartości temu pierwszemu, bo nikt tego nie użyje. Może się mylę, może się mylę, ale w mojej opinii lepszy jest ten drugi skin. Teraz sobie w sumie możemy zobaczyć, <laughs> jak on będzie ewoluował, bo na podglądzie tego nie mieliśmy. <laughs> Ale wypadałoby też skoczyć na strzelnicę. Training! Jest nowy trening! Jest nowy trening! Ciekawe, czy oni skopiowali dokładnie to samo z poprzedniego, czy zrobili coś nowego. Aż to muszę zobaczyć, muszę to zobaczyć. Chy- chyba kop-, chyba, chyba copy and paste.
Welcome to Apex Legends.
Okej, okej, oni to zmienili. Oni to zmienili. Yo.
Over here. There's a got some sniper ammo here. Keeping my eyes on this spot.
The Allfather blesses you. Pathfinder will continue our training.
Ej, yo, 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 czekaj, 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 teraz zauważyłem. Jest nowy system
I will see you again, my
Light ammo here.
pingów.
flying fighter.
Avoid this area. <gasps> Man!
Keep your... Let's go that way.
Nie, nie, co ty gadasz w ogóle? Zamknij się.
Let's steer clear of this spot, you hear?
Unikajcie tej... Unikajcie tej... Zamknij się. Unikajcie tej miejscówki. Enemy audio?
Hear that? Enemies could be over here.
To jest super!
I think someone's been here. Could be some loot here, I'll let you know.
Okej, to jest nowy po prostu nowy obrazek, a tak regroup here.
Let's make our attack. We're meeting back up here. Maybe something coming here.
Watching here.
Pay attention. Let's defend. Hostile close.
Yo!
Might be something good this way.
Yo, guys! Teraz przejdźmy sobie normalnie do strzelnicy. Co to jest area? Dueling Pit? Yo, będziemy mieli one v one! Mamy, mamy one v one! Mamy one v one, po prostu arenka do one v one. To jest super, to jest super. Advanced Movement Zone. Oni wiedzą, by the way, jakby ktoś nie <laughs> Dobra, nie będę reklamował tego Twittera, ale jakby ktoś nie wiedział, w trailerach Respawn już dawało movement i ja się dopiero niedawno o tym dowiedziałem. Evac Tower? Tak, tak, dodali, dodali Survival Gear. I ja się zastanawiałem, co to jest. Ja myślałem, że to jest ult e, Ballistica i ja totalnie się misnąłem w tym e, trailerze. Ale nie, dodali nowy, e, nowy Survival Kit, a mianowicie Evac Tower.
I'm deploying an evac tower.
Czyli mamy balon. On wystrzeliwuje, tworzy nam linkę, mamy zipline'a. Ona, o kurde, ona nawet chyba z czterdzieści sekund może trwać. Okej, jak to działa? Z tego, co widzę, to ma w opór duży zasięg. W sensie, no wiadomo, tam na jakichś bitwach czy coś, to to nie, niezbyt będzie git. Ale jak już... A, czyli dobra, czyli masz zalokowane, to wystarczy przytrzymać dłużej. Można anulować, można anulować melee, to jest dobrze, to jest bardzo dobrze. W tym sezonie L-Star poszedł do, do Care Package'a, a wyszedł z niego R S czterdzieści pięć, tak, tak, pamiętałem, oczywiście, że wiedziałem. Zobaczmy, jak działa nasz Q. Zalokowane. A patrz, dopóki ja nie zmienię, jest na nim i mogę sobie nawet tu strzelić. Okej, zalokuję sobie na, ten, do, na tego po prawej.
Smart, bu- smart bullets hit our foe.
Zrobimy tak. That's fucking... That's fucking cool. Z-, jak to działa?
Splendid. Listen close for the overheat.
On, na, on we mnie nie napierdziela. W sensie jego ikonka się nie zapełniła. Więc nie wiem, jak to mam potraktować. Pasywka to jest, że mogę trzecią broń nosić. I teraz uwaga, uwaga. Jest sling. Mogę do niego. I to jest bez addonów. To jest bez addonów, jak już się mogliśmy dowiedzieć. Co jeśli broń ze zrzutu? Nie mogę. Nie mogę broni ze zrzutu tu dać. Czekaj, zobaczmy. Pomyśleli o tym, pomyśleli o tym.
Jeszcze sobie zobaczmy na pewno. Nie można. Nie, nie można. Ale takie bronie jak na przykład Wingman, nie? Albo Peacekeeper, coś, co duża większość graczy korzysta bez addonów, to mogłoby być na tym slocie. I w teorii moglibyście sobie po prostu wyekwipować waszego kraberka, waszego... To jest git. To jest git. To jest super. Jego ult totalnie mi się kojarzył z Raspodi. Jego ult to dla mnie po prostu była Raspodi dwa zero. Ponieważ ona pod Q miała coś podobnego. Albo pod Q, albo pod ulta. Chyba pod Q. Pod ulta miała tą, tą barierę. Co gdyby tego ulta odpalić? Jak ja go kliknę, to już jest odpalony. Autoloader engaged. I mam... Nie wiem, czy mam Infinity Ammo, ale moja broń staje się złota. Moja broń, na której to odpaliłem, staje się złota. Ja teraz patrzę w dół, ja nie patrzę nawet na ekran. Szybciej przeładowuję w ogóle. Ja pierdzielę, jakbym faktycznie miał e, tego autoloadera, czy jak to się tam nazywało, ten hop-up do ładowania. Booster, booster loader. Okej, i teraz sobie to włączmy e, na broni. Czekajcie, bo żeby to stestować. Co mogłoby być złote? Weźmy sobie R dziewięćdziesiąt dziewięć, ale na slocie pierwszym, nie na tym dodatkowym. I teraz odpalmy sobie na nim. O! O, I see now. To ten dodatkowy slot dostaje ulepszenie z automatu na maksa. Dobrze wiedzieć. Co z tym hemlockiem? Czy teraz mogę... Okej, that's fucking fast as fuck. Okej, czyli w teorii, jakbym sobie dał R dziewięćdziesiąt dziewięć na ten slot, jakbym użył ulta, to byłoby złote. Okej, R dziewięćdziesiąt dziewięć jest na moim trzecim slocie. Mam Wingmana w łapie, ult i R dziewięćdziesiąt dziewięć jest całe złote. Naprawdę, to jest, to jest naprawdę epickie. Romanow, ty piękny, piękna bestio. Je- Czy to jest zipline przez całą mapę? Actually, to jest przez całą mapę. Powiem tyle. To jest piękna strzelnica. Zobaczmy. Charge Rifle. Czyli w teorii nie musisz brać broni, do której nie będziesz miał addonów, bo ten ult się tak szybko ładuje, że z tej trzeciej broni będziesz po prostu korzystał na... Man! Man! Jeszcze ładujesz go tak szybko. No przecież przeciwnicy... Przeciwnicy umrą. To jest ta one v one arena. Ale nie wiem, jak to aktywować. Jest custom size range. Tutaj taka dygresja edytora. Nie da się tego w żaden sposób aktywować. To po prostu tam jest. Jeśli chcecie grać one v one, idziecie tam i macie przygotowane miejsce do one v one. W sensie, no arena fajna, nie?
Nie powiem, że nie, ale gdyby były jakieś bariery, trzy, dwa, jeden, zaczynamy, nie? Coś takiego. To nie jest trudno zrobić, a to fajnie by się grało faktycznie. To nawet już masz granicę tego, byś sobie mógł ogarnąć. A, to chyba tutaj. Fucking hazard course. Nie ma jakiegoś timera czy coś, żeby na przykład jak najszybciej to zrobić i tak dalej? To wygląda, jakby to mógł być timer. Dobra, ty na górę masz się wspiąć, bo tam jest nawet skrzynka z lutem. <gasps> Nessie jest. No i Dogo. <gasps> Zniknął! Kliknąłem, kliknąłem interakcję i mi zniknął. I niczego nie znajdę. Oni to zbyt, zbytnio doszlifowali. To za bardzo aż doszlifowali. <gasps> Kolejny Nessie! Mam to we... <gasps> Mam to weku! You found Nessie! Dobra, czyli nasz gol znaleźć rodzinkę. Kolejny. Yo, z maskotkami Watson jeszcze. Okej. Trzeci. Ty, a może ja mam je gdzieś dropnąć? Możemy spróbować. Nie wiem, czy się uda. Nie tak. Jak? Nie zadziałało. Mogę się pochwalić, mam trzy Nessie, nic więcej. Oprócz tych trzech Nessich nie widzę nic innego. Nie, potrafi nie potrafiłem po prostu znaleźć ani jednego innego, więc e, myślę, że mogę to tutaj zakończyć. Okej. Myślę, że na tym możemy skończyć. No. Miałem jeszcze pokazać... Fuck, kto do mnie strzela? Przestań. Miałem jeszcze pokazać, jak się sprawuje sama gra. Ale po pierwsze z moim pingiem, który czasami potrafi dobić sto trzydzieści, czy tam sto pięćdziesiąt. I myślę, że będzie średni experience do oglądania. A po drugie myślę, że ten odcinek już jest i tak za długi, bo długo omawiałem lobby, długo omawiałem pasa, teraz jeszcze strzelnica. Nie chcę naprawdę wiedzieć, czy to jest ponad godzinę, czy nie. Chociaż mi się wydaje, że jest. Zanim ja to zmontuję, zanim to tyle wyjdzie. O maga. Długo minie, po prostu długo minie. Także z góry dziękuję za oglądanie tego filmu. W ciągu tygodniu albo dwóch, jak normalnie to robię, będzie kolejny odcinek. No i co? Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego i bye!